Znajdujemy się na łódce Silesian 700. Mamy tutaj 7,5 metra długości, 2,5 szerokości. Silnik diesla o mocy 200 koni jest w aktualnym egzemplarzu.
Czy to jest wasza pierwsza jednostka, czy możecie się pochwalić jeszcze jakimiś innymi?
Jest to nasza pierwsza jednostka, przez to, że jesteśmy nowi na rynku, dopiero staramy się, że tak powiem, wgryźć w ten rynek jachtingowy. Aczkolwiek uważam, że wyszło nam tutaj bardzo fajnie, ponieważ mamy linię klasyczną, połączoną taką nutką nowoczesności, już mamy te wyświetlacze, LEDy i wszystko, ale bardziej staraliśmy się pójść w klasykę.
Silesian 700 posiada smukłą sylwetkę i wyrafinowane kontury, które prezentują nienaganne rzemiosło. Przestronne zewnętrzne strefy wypoczynkowe i duży pokład słoneczny zapewniają idealną przestrzeń do relaksu.
Dlatego ja was tutaj właśnie zauważyłem, spostrzegłem. Ta łódka bardzo zwraca uwagę właśnie przez ten klasyczny kształt, który przyciąga uwagę i to jest taka cecha charakterystyczna chyba tej łodzi, bo właśnie połączenie nowoczesności z klasyką, prawda? O to chodziło tutaj projektantom?
Tak jest, tak jest. Główny zamysł był taki, żeby zrobić łódkę jak najbardziej klasyczną, aczkolwiek wyszło nam tak, że ja osobiście nie potrafię określić stylu tej łódki, po prostu dla mnie Silesian to jest Silesian.